Witam wszystkich. Następna instalacja wodno-kanalizacyjna już za mną. Mamy wyprowadzenie, że tak powiem, rozprowadzenie wody po budynku, prysznic, umywalka, ubikacja, pion kanalizacyjny schowany w ścianie. Tutaj wąż idzie do kranu na zewnątrz. Tak wygląda pionik. Oczywiście dwie skrzyneczki, jak zawsze, przygotowane już pod tynkowanie. Jeszcze szybko u góry. Tutaj również dwie skrzyneczki. Mamy wannę, odpowietrzenie pionu, ubikacja, umywalka, pralka, wyprowadzenie na dół wody do kotłowni, rozdzielaczyk. Dzięki śliczne, pozdrawiam.